Tusk wykonał majstersztyk. Nie będzie pieniędzy dla sędziów w Trybunale Konstytucyjnym, pseudotrybunale Konstytucyjnym, więc wszyscy pójdą w stan spoczynku. A dlaczego? Zgodnie z ustawą budżetową Trybunał Konstytucyjny dostałby o blisko jedenaście milionów złotych mniej niż oczekiwał. Zabraknie pieniędzy na wynagrodzenia czynnych sędziów Trybunału Konstytucyjnego. Cięcia nie dotyczą środków na uposażenie sędziów w stanie spoczynku czy pracowników Trybunału. A więc wszyscy pazerni pisowscy politycy, którzy nielegalnie zasiadają dzisiaj w Trybunale Konstytucyjnym, pierwsze co zrobią, pójdą w stan spoczynku, bo tam pieniądze dalej są i dalej będą te swoje trzydzieści parę tysięcy miesięcznie mogli dostawać. A jeżeli pójdą oni tam dobrowolnie, to w tym momencie Sejm powoła nowych sędziów do Trybunału Konstytucyjnego i w momencie, kiedy szala sędziów pisowskich kontra nowych, niezależnych i mam nadzieję bardzo opiniotwórczych sędziów w Trybunale Konstytucyjnym przechyli się dla tych mądrych ludzi, wtedy Sejm wykona autopoprawkę i budżet Trybunału Konstytucyjnego zostanie wzbogacony o kilkanaście milionów złotych, aby nowi sędziowie, a także nadmiarowi, którzy trafili do stanu spoczynku, mieli zagwarantowane swoje pieniądze, a dzięki temu my, Polacy, znowuż odzyskamy Trybunał Konstytucyjny, który będzie orzekał w naszym imieniu, a nie w imieniu skorumpowanej, pisowskiej, okradającej Polskę braci. Więcej na ten temat w moim wideo, do którego link znajdziesz tutaj, ewentualnie w moim bio.